Chcę coś zrecenzować, ale chcę zrecenzować coś bez żadnego politycznego barażu, bez żadnych kontrowersji, no po prostu zrobić luźną recenzję kreskówki dzieciństwa. I mam akurat idealną do tego celu. Robotboy. Kiedyś na moim kanale sporo jechałem Robotboya i to dosyć często, ale będę z wami szczery, ja nigdy po prostu nie wiedziałem, jak ułożyć w słowa to, co o nim sądzę, więc przechodziłem do prostego jest zły, podczas gdy tak naprawdę moja opinia o nim oscyluje bardziej w odcieniach jasnej szarości. W zeszłym roku zrobiłem sobie rewatch Robotboya, całego, i stwierdzam, że ta kreskówka jest całkiem niezła. Ale przejdźmy do mięsa, od razu, bez zbędnych ceregieli i tłumaczeń. Fabuła jest prosta. Japoński profesor Moshimo daje chłopakowi o imieniu Tommy robota o imieniu Robotboy, żeby byłby bezpieczny od jego rywala, doktora Kamikaze. I tak naprawdę powodem, dla którego sama kreskówka mi się wtedy nie podobała, jak byłem mały, no, byli właśnie Tommy i Robotboy. Mieli taką irytującą, picusiowatą naturę. Zawsze byli do bólu dobrzy, do bólu uczciwi i tak dalej. Przy czym Robotboy stale mówił tym takim stereotypowym, robotycznym głosem, co dodatkowo małego mnie irytowało. Nie wiem czemu, ale jak byłem mały, strasznie nie lubiłem tego takiego robotycznego głosu w bajkach. Żeby nie było, nie mam nic do dobrych postaci. O wiele większe problemy mam z obecnym zalewem tych wszystkich antybohaterów i subwersji dobrych postaci. No, tego bardzo nie lubię, ale jest różnica między dobrą postacią, a taką, jaką są Tommy i Robotboy. No przykładowo Superman czy Goku są dobrzy, to najprostsze przykłady dobrych, dobrych postaci. No a Tommy i Robotboy są po prostu taką przesadą, zwłaszcza Robotboy. Przykładowo w jednym odcinku główni bohaterowie budują sobie domek na drzewie i Robotboy uważa, że to jest złe, że dzieci się z nim nie bawią, tylko siedzą na dupie i robią to, co lubią. O wiele bardziej lubiłem od Tomiego i Robotboya G-Mana, czyli grubego dzieciaka, który stale bekał, pierdział i był śmieszny. No być może dlatego, że chociaż miał jakiś charakter w porównaniu z Tomim. No, bo był złośliwy i samolubny jak faktyczne dziecko. Chyba mój ulubiony z całej trójki głównych bohaterów i szkoda, że często był traktowany jak śmieć przez inne postacie. Czasami jak byłem mały, zastanawiałem się, czemu on w ogóle jeszcze jest przyjacielem Tomiego, jeżeli ten często sprawia, że na przykład Robotboy go, nie wiem, wrzuca do wody, czy do oceanu, czy do klatki ze zwierzętami. Ale hej, najwidoczniej są takimi bliskimi kolegami, że to sobie wybaczają. Była też Lola, której ciekawym aspektem jest to, że jej ojciec to afrykański biznesmen, przez co jest bardzo bogata, można nawet powiedzieć rozpieszczona, ale przy tym jest postacią pozytywną. Dość nietypowe w bajce dla dzieci, zwłaszcza jak na wczesne lata 2000, ale oryginalne. Ale wciąż najlepszą postacią w serialu, dla której warto go oglądać i którą uwielbiałem jako dzieciak i która do tej pory mnie niszczy, to antagonista.
Doktor Kamikaze i jego pomocnik Konstantin.
Dzień dobry, korpulentny młodzieńcze. Któraż słodycz znęci twe podniebienie? Może skusisz się na zawirowany deser? Subtelna, słodka mieszanka marcepana, landrynki i melasy, szczodrze okraszona kandyzowaną mandarynką. Oto cenne źródło świeżutkiego DNA.
Doktor Kamikaze to niski Japończyk, który chce przejąć świat, a Konstantin to jego głupi, dziecinny i strasznie kobiecy pomocnik, który jest też czymś w rodzaju jego osobistej gosposi. Co ciekawe, Kamikaze w oryginale dubbingował prawdziwy Japończyk, przez co jego genialny akcent jest w pełni autentyczny.
The fool! One blast from my nightmare inducer will transform his merry dreams into unimaginable terror. <laughs>
Kamikaze miał masę różnych armii i sługusów, a jego armie często były nazywane klonami. Czemu nie wiem, ale przykładowo na przykład antropomorficzne żaby to były sklonowane żaby. I czym byłaby stara kreskówka bez łobuza? Jak można nie lubić tych postaci? Błagam, niech one wrócą. Tęsknię za tymi dzieciakami w koszulkach z czaszkami, kolczastymi obręczami, soft porno plakatami w pokoju, którzy każdego tłuką i ryczą: Maj głąbie, gdzie moje ekstremalne picie? Naprawdę chciałbym, żeby jakiś łobuz tego typu przeszedł się do jakiejś nowoczesnej kreskówki i zjechał w cudzysłowiu złoczyńców z niej. Jestem alegorią złego związku i gwałtu i w ogóle jestem tak relatable. W prawdziwym świecie nie ma złych ludzi, prawdziwym złem jest trauma pokoleniowa. Hej, łomogo, gdzie jest mój Play Grey Box? Chcę pograć w Lance Chestworks i kosmiczne mutanty z planety Ekstremy, bo ci majtki na głowę założę głąbie! Tutaj łobuzów mamy aż dwóch, bo jest Donny, brat Toniego, i Kurt, jego szkolny łobuz. O ile Donny jest tym bardziej komediowym, tak Kurt jest tym bardziej realistycznym, wrednym, jak faktyczne szkolne łobuzy. Ojciec Kurta ponadto jest agentem, który z czasem stał się kolejnym antagonistą. On miał taki strasznie dziwny gimmick. Otóż w paru odcinkach miał on zasłaniający twarz ekran, mimo tego, że dosłownie każdy wie, jak on wygląda. W ogóle miałem takie fałszywe wspomnienie, że on najpierw nie miał tego ekranu, a potem miał i stopniowo coraz bardziej stawał się robotem, bo inni agenci go bili i rozwalili mu ciało, a to mi się pomieszało z czymś innym. To mi się pomieszało z Baxterem Stockmanem z Żółwi Ninja z 2003. Tak, kiedyś w kreskówkach mogli pokazać, jak facet jest stopniowo coraz bardziej uszkadzany, aż zostaje samym mózgiem z jednym okiem. Można powiedzieć, że Robi wrażenie!
Robią wrażenie.
Później pojawili się inni złoczyńcy poza Kurtem i jego ojcem, doktorem Kamikaze i Donim, ale szczerze żaden z nich nie był taki cudnie śmieszny ani charakterny jak Kamikaze. Kamikaze jest po prostu niezastąpiony i moim zdaniem kreskówka dużo straciła na tym, że zaczęła go z czasem zastępywać innymi złoczyńcami. Innymi złymi byli szwedzki chłopiec, który ma bliźniaka robota, który jedyne co potrafi mówić to ja! Zły brat Robotboya, generał cyborg o imieniu Yakitori, który przypominał mi zawsze, jak byłem mały, pułkownika z Władców Much, i jak z wielkim mózgiem, i żaden z nich nie porwał mnie tak jak Kamikaze ani za dzieciaka, ani gdy byłem starszy. Jeden ze złoczyńców to dosłownie kopia doktora Kamikaze. Otóż jest to niski, słaby Niemiec Klaus Affenkugel, który posiada Sugusa gosposie goryla. Ich dynamika jest no niemal identyczna jak Konstantina i Kamikaze, a sam motyw tej postaci jest taki, że chce użyć Robotboya, by być silnym.
Halo, Mr. Gatsby, jak pan tu wszedł?
Teraz pomówmy o animacji. Nie wiem, co tu mogę powiedzieć, zwyczajna animacja, bardzo kojarzy mi się ten styl z wczesnymi latami 2000 w Cartoon Network. Wiecie, te wszystkie kanciaste kształty, te tła, wszystko stylizowane prawie na bryły geometryczne. Dużo kreskówek miało wtedy ten styl, atomówki, Samurai Jack i tak dalej. Ale najlepsza rzecz w tej kreskówce to jej humor. Dlaczego? Humor tej kreskówki momentami jest taki losowy, że po prostu mnie niszczy. Wiele scen jest śmieszne nieintencjonalnie lub intencjonalnie, sam nie jestem pewny. Doktor Kamikaze drący stale mordę, czy przeklęte teksty takie jak nie, nie, nie dub w nosie zapadły mi w pamięci na długie lata. No, w ogóle kreskówka jest tworzona moim zdaniem idealnie pod mój, myślę, wasz typ humoru. Przykładowo, istnieje odcinek, gdzie Kamikaze tworzy fałszywy supermarket pełen zabawek, który reklamuje, śpiewając "Zabawki, zabawki, to wspaniała rzecz!" Gdzie Konstantin jest przebrany za królika i kica i mówi "Króliczki, o, o!" A Kamikaze jest przebrany za dziewczynkę w samym supermarkecie, sprzedają zabawkowe głowy, które mówią ci komplementy i nazywają się Zuch Podlizuch, a potem Tommy zabija jednego z zuchów, żeby zdobyć baterię do Robotboya, bo gonią ich zniszczone zabawki, które są nazywane klonami. No widzicie sami, no.
Tylko cukierki gligusie.
Albo inny odcinek. Robot Boy chce płakać jak prawdziwy chłopiec, więc Kamikaze wystawia przedstawienie, gdzie mamy Pinokia z czekolady, który z jakiegoś powodu nazywa się Mokio i który stale powtarza "Ale kicha!" A potem Robot Boy wrzeszczy, płacze olejem i Kamikaze go przeprogramowuje, a potem Mokio ma być użyty jako ostateczna broń, ale G-Man go zjada i Kamikaze wrzeszczy.
No nie mogę z tej bajki. Takich przykładów jest wiele i praktycznie każdy odcinek zawiera takie przeklęte momenty. No, niestety Robotboy nigdy nie był jakiś za specjalnie popularny, do dzisiaj nie jest. Nigdy nie zdobył sławy jak inne kultowe bajki z Cartoon Network, takie jak Dexter, Edki czy Atomówki. Zamiast niego każdy wspomina podobną animację z Nickelodeona o tej dziewczynie robocie. Osobiście jak byłem mały, oglądałem obie i uważam, że Robotboy jednak wygrywa przez fakt, że jest mniej, no, dziewczęcy i szkolny. No i przez ten losowy humor, który mnie rozbraja. Przepraszam, ale jedna kreskówka ma to, a druga tego nie ma. Także wiadomo, kto tu wygrywa. Czyli podsumowując, Robotboy tak naprawdę nie był tak znienawidzoną przeze mnie kreskówką. Po prostu nigdy nie umiałem ubrać w słowa tego, co o tym wszystkim sądziłem. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Ten wideo seks ogląda się na raz.